Cześć i czołem, jako że zbliża się Dzień Dziecka wielkimi krokami, bo to już za chwilę, za chwileczkę, postanowiliśmy spotkać się tutaj i przygotowaliśmy dla Was krótki poradnik slash przewodnik po tytułach mangowych dla najmłodszego czytelnika. Więc bez względu na to, czy jesteście rodzicami, czy starszym rodzeństwem, kuzynostwem, a może dziadkami, babciami, <laughs> zapraszamy Was bardzo serdecznie do obejrzenia. Jeśli nie macie pojęcia, czym w ogóle jest manga, uspokajamy, weźmiemy głęboki oddech i opowiemy Wam naprawdę podstawy o, o, o mangach skierowanych do tej najniższej grupy wiekowej. A jeśli sami jesteście młodymi czytelnikami mang, możecie obejrzeć to w poszukiwaniu inspiracji i tytułów dla siebie, a może po prostu pokażecie ten filmik swoim opiekunom. Także serdecznie Was zapraszamy i zaczynamy.
Tak jak powiedział przed chwilą Michał, dzisiaj zajmiemy się tytułami, które skierowane są naprawdę dla najmłodszych czytelników. Zdajemy sobie też sprawę, że manga jest takim medium, które no, dla wielu rodziców może wydawać się dosyć kontrowersyjne, ponieważ narosło wokół niej trochę mitów, że to są takie chińskie bajki, które demoralizują młodzież. Ale trzeba pamiętać, że japoński komiks to medium jak każde inne. Jeżeli sięgniemy po, sięgamy po książki, filmy czy gry, zawsze warto się upewnić, że są one przeznaczone dla konkretnej, dla odpowiedniej grupy wiekowej. Ponieważ każdy, równie dobrze można byłoby powiedzieć, że nie powinno się oglądać filmów czy czytać książek. W przypadku mang najczęściej kategorie wiekowe, które tak jakby już nie są przeznaczone dla najmłodszych czytelników, są oznaczone na obwolucie gdzieś, jako właśnie osiemnaście plus, szesnaście plus i wtedy to już jest pierwsza wskazówka, jak wybierać takie tytuły. No ale bywa też tak, że tych oznaczeń nie ma. W związku z tym y, przygotowaliśmy dzisiaj taką listę właśnie tytułów z naszego wydawnictwa, które idealnie nadają się i są bardzo bezpieczne właśnie dla tych młodszych czytelników. A zaczynamy od naprawdę najniższej kategorii, bo już trzy plus. E, są to e, dwie e, tak jakby książeczki z serii Detektyw Pupa. I brzmi to zabawnie, wygląda zabawnie i naprawdę śmiechom nie ma końca, kiedy mm, czyta się tę książeczkę. Bo tak, to nie jest jeszcze komiks. Jest to książka dziecięca, japońska, która zdobyła ogromną popularność w Japonii i zresztą nie tylko w Japonii, ponieważ ma wielu fanów na całym świecie. I wbrew temu, co niektórzy mogą sobie pomyśleć, wcale nie jest to tytuł kontrowersyjny w żaden sposób. Nasz detektyw ma swojego asystenta, pieska tutaj, Brauna, z którym mają biuro detektywistyczne i przyjmują po prostu różne zlecenia.
I razem z detektywem będziemy właśnie te zagadki rozwiązywać. Zagadki są e, z jednej strony no, takie dość e, zróżnicowane. Sama książeczka jest dosyć interaktywna, troszeczkę jak e, czasami będziemy szukać pewnych elementów, jak w e, słynnej książeczce Gdzie jest Wally, a czasem będziemy musieli troszeczkę uruchamiać takie logiczne myślenie. Więc myślę, że tutaj także rodzice będą mieli dużo ubawu, ponieważ my, kiedy sprawdzaliśmy i przygotowywaliśmy tę serię do druku, no mieliśmy tutaj e, świetną zabawę w wyszukiwaniu właśnie na przykład kto zjadł ciastko, kto tam mógł e, zrobić to czy tamto. A detektyw też tutaj bardzo, bardzo ładnie przeprowadza nas przez, e, przez kolejne etapy tych śledztw. A też w związku z tym, że no, jest to takim, ten leitmotivem jest właśnie ten detektyw Pupa, który tak no, specyficznie wygląda. No, chcemy od razu uprzedzić, że tam właśnie no, nie ma jakichś takich właśnie kontrowersyjnych rzeczy, to nie jest prosty jakiś tam dziwny chwyt marketingowy. To jest po prostu takie zabawne ujęcie. Nasz detektyw nie mówi nic kontrowersyjnego, tutaj wszystko się tak jakby w takich eufemizmach opiera. Na przykład kiedy się zastanawia, to właśnie tak mówi, no coś mi tu brzydko pachnie. I to też jest <laughs> właśnie taki, takie jego powiedzonko, ale mniej więcej do takich bezpiecznych i, i delikatnych nawiązań będziemy tutaj mieli odniesienia, więc serdecznie polecamy zobaczyć sobie właśnie chociaż ten pierwszy tom na próbę, ponieważ no, jest w tym niesamowicie dużo frajdy.
Kolejna z naszych książkowych pozycji to Pupel z miasta kominów. Rzecz właściwie, ponownie mamy to w formie bardziej powieściowej, opatrzone pięknymi ilustracjami. W klimacie nieco powiedziałbym Tima Burtona, Tim, Tim Burton, tak.
Halloweenowym takim troszkę, tak. I to jest właśnie już taka pozycja dla, no ze względu na tę taką powiedzmy może nie mroczną, ale taką właśnie halloweenową estetykę, już takich dla sześcio-, siedmiolatków wzwyż.
Tak, właściwie jest to taka naprawdę mądra opowieść o ze stratą, tak, trochę takie pierwsze próby opowiedzenia, ro, rozmów z dzieckiem o, o przemijaniu, tak, o, o, o życiu.
Radzeniu sobie ze stratą, o, o też nietypowej przyjaźni, ponieważ mamy tutaj taki właśnie cud halloweenowy. Jest to bardzo wzruszająca też opowieść i um, ona też spotkała się z bardzo dobrym odbiorem na świecie i doczekała się też animacji. E, Książeczka jest bardzo, bardzo, bardzo przystępnie napisana i właśnie myślę, że bardzo wartościowa też, jeśli chodzi o przekaz.
Następnie mamy w naszej ofercie też tytuły, które tak, powie- powiedzielibyśmy, że są to właśnie mangi tak osiem plus, tak?
Które już są komiksem, tak?
I są to trzy adaptacje e, znanych animacji. Pierwszą z nich jest Miraculous, Biedronka i Czarny Kot, czyli seria mangowa oparta bezpośrednio na bardzo znanej francuskiej kreskówce o tym samym tytule. Jest to takie młodzieżowe, superbohaterskie historie. Właściwie mamy tutaj odcinki serialu przełożone mniej lub bardziej wiernie w formę komiksową.
<laughs> Wiernie.
Rzecz bardzo popularna wśród dzieciaków.
I nie tylko, bo w sumie wielu dorosłych, którzy, miało sen-, który ma, którzy mają sen-, taki sentyment do tej serii, sięgnęło właśnie po nią i no jest to jeden z naszych hitów sprzedażowych, trzeba powiedzieć.
I nie tylko, tak. Tak jest.
Drugą na liście jest tutaj trzytomowy, zamknięty już komiks, który też tak jakby jest adresowany zarówno dla dziewcząt, jak i dla chłopców, podobnie jak właśnie Biedronka. I jest to opowieść Little Witch Academia, którą możecie kojarzyć także z serialu o tym samym tytule. I tutaj właśnie mamy historię właśnie młodej czarownicy, która idzie do szkoły magii i tam poznaje nowe przyjaźnie, ma, nowe, ma, ma, ma różne przygody. Jest to taka magiczna, wesoła, lekka opowieść, doskonała właśnie na początek. Też taka właśnie osiem plus, dziesięć plus, myślę, że osiem plus już tak wcześnie. I która zdecydowanie jest bardzo fajną, bezpieczną, zamkniętą pozycją, którą serdecznie polecamy.
Trzytomową zamkniętą historią jest też O Mały Wąs na podstawie Netflixowego filmu animowanego A Whisker Away. Trzytomowa historia, główna bohaterka, młoda dziewczyna, no, średnio odnajduje się w środowisku rówieśniczym, ma coraz więcej problemów w szkole i pewnego dnia otrzymuje maskę, dzięki której może zamieniać się w kota. Bardzo szybko okazuje się, że dziewczyna coraz częściej zaczyna z niej korzystać, żeby uciec od, od swoich problemów, no i coraz bardziej jakby przychodzi na tę, na tę drugą kocią stronę życia. Zarazem jest to bardzo właśnie mądra opowieść o gdzieś tam odnajdywaniu się w środowisku, o pokonywaniu jakichś swoich lęków, trudności i po prostu akceptowaniu życia <laughs> takim, jakim jest. Bardzo, bardzo fajna, mądra rzecz.
Dokładnie, a sama historia i sam film troszeczkę przypomina, powiem, powiedziałabym, niektóre właśnie filmy studia Ghibli, jeśli chodzi o właśnie klimat, więc też tak jakby jeżeli coś z tego kojarzycie, to to jest bardzo fajne, bliskie temu.
Tak. Tutaj przygotowaliśmy dwa tytuły jednej autorki, Soraty Akiduki. Przede wszystkim mamy tutaj Shirayuki Śnieżkę o czerwonych włosach. Historię, która ma już dwadzieścia pięć sześć tomów, dalej powstaje.
No, dwadzieścia sześć tomów, tak.
Jest to właśnie taka wariacja na temat Królewny Śnieżki, ale tutaj ta nasza królewna jest nieco bardziej, powiedziałbym, feministyczna.
Feministycznym, tak, modelem.
Tak, bo no, nie do końca czeka na tego swojego księcia, tylko postanawia sama wziąć sprawę w swoje ręce. Zostaje nadworną zielarką, uczy się właśnie zielarskiego fachu i właściwie ta jej droga gdzieś tam do zostania tą zielarką wy-, wytycza cały, cały jej kurs. Oczywiście gdzieś tam na horyzoncie szybko pojawia się przystojny książę.
Ale nie tak jak w bajkach, że on ma ratować ją z, z każdej opresji i ustawiać jej życie.
Tak, właśnie to, co jest bardzo odkrywcze i ciekawe w tej mandze, to to, że nawiązuje się między nimi taka bardzo równa relacja, tak?
<laughs>
Gdzie rzeczywiście sto-, są dla siebie nawzajem e, wsparciem i stają się bardzo dobrymi przyjaciółmi. Oczywiście tam mamy też wątek romansowy, ale to wszystko tak.
Ale pomagają głównie sobie nawzajem w osiągnięciu właśnie swoich marzeń, przeciw, tak jakby zmierzeniu się z problemami, które mają na bieżąco. Więc jest to taka bardzo spokojna, sympatyczna, fajna seria. Myślę, że tak dla dwanaście plus, czternaście plus jak najbardziej. Chociaż wiele starszych czytelników czyta też tą serię, więc to po prostu ma niski próg wejścia.
Mhm.
Ale jeżeli lękacie się tego, że to ma dużo tomów,
Właśnie. Tak, tak naprawdę zanim może zainteresujecie się tą serią, możecie sprawdzić, czy po prostu podoba Wam się styl opowiadania historii tej autorki, bo mamy tutaj też jednotomową pozycję Narzeczony Wachli. Jest to właściwie zbiór krótkich historii, krótkich opowiadań tej autorki. Każdy z nich jest trochę inny, wszystkie są osadzone mniej lub bardziej w klimatach fantasy. Wszystkie są bardzo, bardzo dobre, naprawdę pomysłowe, zaskakujące, także warto to sprawdzić na początek, a jeśli to przypadnie do gustu, polecamy Shirayuki.
to może właśnie Shirayuki. I to są, te dwie pozycje są bardziej adresowane dla żeńskiego czytelnika, ale to też nie jest tak powiedziane, że nie może to być czytane <laughs> przez chłopaków.
Kolejne dwa tytuły.
Tak. To są tytuły, które cieszą się ogromnym powodzeniem właśnie wśród młodych czytelników u nas. Pierwszą z tych tytułów jest Jak leczyć magiczne stworzenia, czyli Dziennik medycyny magicznej. Jest to zamknięty w pięciu tomach, zamknięta w pięciu tomach opowieść, która rozgrywa się w, w takich czasach, kiedy już praktycznie ta magia odchodzi do lamusa, powoli tak jakby magiczne stworzenia zaczynają wymierać. I główną bohaterką jest Ziska. Ziska pochodzi z jednego z ostatnich rodu magów, którzy jeszcze mają jakieś tam właśnie zdolności magiczne. I ona tak jakby postanawia spróbować leczyć te magiczne stworzenia, ponieważ one wymagają jednak magii do leczenia, nie da się ich wyleczyć tak jak każdego innego stworzenia. I przyjmuje się do takiego weterynarza właśnie, który no, chcąc nie chcąc pomaga jej właśnie spełniać tą swoją misję ratowania tych zwierząt. Mamy tutaj takie kolejne przygody właśnie jej, kiedy ona próbuje właśnie pomóc tym zwierzętom. Ślicznie jest narysowana ta seria, bardzo, bardzo mądrze tak jakby poprowadzona i też nie jest bardzo długa, więc zdecydowanie polecamy. Też właśnie tak dwanaście plus.
Tak, dla młodszych nastolatków i wzwyż polecamy także Potworną Słodycz. Mam wrażenie, że wbrew tej cukierkowej, różowej szacie graficznej e, i chłopcy, i dziewczyny mogą naprawdę e, odnaleźć w tej mandze dużo, dużo fajnych treści dla siebie, bo jest to w gruncie rzeczy super komedia. Rzecz opowiada o dziewczynie, która cierpi na taką <laughs> dziwną przypadłość, że kiedy czymś za bardzo się tam E, podekscytuje, tak, zamienia się w wielką, gigantyczną godzillę.
Podekscytuje.
No i to, jak możecie się domyślić, nieco utrudnia jej, <laughs> tak.
Bywa problematyczne, tak?
Ona jest taka, taką nieco skrytą właśnie przez to, tak, nastolatką stroni od innych i pewnego dnia zainteresowanie nią wykazuje jeden z przystojnych kolegów z klasy. No i to oczywiście staje się pretekstem do wielu, wielu kolejnych przemian w wielką godzillę i generuje mnóstwo przezabawnych sytuacji, ale pod tym wszystkim tak naprawdę kryje się naprawdę zaskakująco mądra opowieść o samoakceptacji, o gdzieś tam rozumieniu siebie i odnajdywaniu właśnie swojego miejsca pośród, pośród ludzi a jako, jako... Tak.
Tutaj mamy wielu bohaterów, nie tylko właśnie główną parę, którzy będą właśnie uczyli się różnego rodzaju akceptowania samego siebie i tego, jak właśnie dążyć do takiego samorozwoju.
Tak. Ka- każdy ma jakiś swój struggle, jakiś problem, z którym się mierzy, tak, i gdzieś tam nawzajem pomagają sobie właśnie <laughs> zaakceptować siebie i ruszyć, ruszyć dalej.
Yy, tak, z czymś się tam mierzy. Jest to prześlicznie narysowana, super śmieszna komedia też, więc tak jakby czytają zarówno to młodsze grono czytelników, ale też ma mnóstwo także dorosłych czytelników, bo jest po prostu przeurocza.
Tak jest. My uwielbiamy.
Tak, i to jest właśnie cały ten tytuł Potworna Słodycz, to podsumowuje doskonały oksymoron po prostu tego, czym jest ta seria.
Uwielbiamy. Kolejne dwa tytuły to w gruncie rzeczy yy,
Magiczne wariacje.
magiczne wariacje na temat Hogwartu, Harry'ego Pottera i, i te sprawy. Iruma w Szkole Demonów to właściwie historia młodego chłopaka, yy, który pewnego dnia przez swoich beznadziejnych rodziców zostaje sprzedany yy, demonowi i trafia po prostu do świata demonów. Oczywiście uspokajamy.
Czym ten demon to jest super dziadzio kochany.
No właśnie, ten świat demonów nie jest wcale tak mroczny, jak mogłoby się wydawać, bo ten, ten jego e, człowiek, którego kupił, tak, okazuje się takim sympatycznym dziadziem i po prostu posyła go do szkoły dla demonów.
Zawsze marzył o wnuku.
Ten nasz Iruma zaczyna tam do tej szkoły uczęszczać i oczywiście musi robić wszystko, żeby ukryć swoją tożsamość w tajemnicy. Poznaje w tej swojej klasie demonicznej wielu <laughs> demonicznych przyjaciół i szybko staje się to taką po prostu szkolną historią, obyczajówką właśnie z tymi elementami fantastycznymi, magicznymi. Bardzo fajna rzecz.
To nie jest jakaś szkoła okultystyczna, czy nie ma tutaj jakichś takich strasznych treści.
Tak, nie...
To jest po prostu taka wariacja w świecie fantasy, O szkolnej komedii.
Tak. Nie ma tam nawet jakiegoś bardziej horrorystycznego zacięcia.
Tak, tak.
Nie, to wszystko jest po prostu takim lekkim fantazją.
To jest jedna z najzabawniejszych komedii, jakie mamy właśnie dla młodszych czytelników, ale też właśnie to jest kolejna z tych serii, które świetnie trafiają do starszych. Więc zdecydowanie to jest bardzo bezpieczne, bardzo fajne, bo trafia zarówno do właśnie dziewczyn, do chłopaków, do, ma bardzo taką inkluzywną grupę docelową, więc myślę, że spokojnie można to polecić.
Tak jest. Mashle to właśnie kolejna wariacja w takich klimatach.
Bezczelna parodia.
Bezczelna parodia Harry'ego Pottera. Wyobraźcie sobie po prostu Pudziana, który trafia do Hogwartu. E, oczywiście okazuje się, że jest to świat, w którym bycie niemagicznym i nieposiadanie magicznych umiejętności jest karane. E, no i nasz główny bohater, który właśnie w ogóle nie, nie potrafi w magię, no jako jedyny, tak, musi nadrabiać swoje braki własną tężyzną fizyczną i po prostu oszukiwać wszystkich, że, że umie w magię.
Jako jedyny w tym świecie najwyraźniej. Tak. Wcale nie biegnę tak szybko, ja lecę na miotle.
Tak jest, skacze wysoko, ogólnie e, próbuje z siłą własnych mięśni e, nadrobić to, że tak, tak jest.
<laughs> Udawać, że mam, mam moce magiczne.
Generuje to mnóstwo, mnóstwo zabawnych historii. E, oczywiście z czasem klaruje się tam też trochę więcej głównego wątku, tajemnicy, e, wbrew pozorom troszkę takich mroczniejszych motywów też się tam pojawia, ale to wszystko jest okraszone wciąż totalną komedią, która cały czas po prostu zbija nas, jakby przekłuwa ten balonik, kiedy coś staje się za bardzo na serio. Więc bardzo polecamy. Seria ma też bardzo popularną kreskówkę, anime ostatnimi czasy.
Tak.
E,
I to jest też seria, która też jest do obydwu płci <laughs> adresowana, że tak powiem.
Tak.
I tutaj już też polecalibyśmy to w zasadzie czternaście, szesnaście plus, po prostu dlatego, że myślę, że osoby troszeczkę starsze bardziej docenią ten humor, więc jeżeli macie nastoletnie dziecko w domu to yy, i, i lubi Harry'ego Pottera, to
Tak jest. I dla dorosłych też jak najbardziej polecamy. Bardzo uniwersalna rzecz w gruncie rzeczy.
dokładnie tak. Kolejne dwa tytuły, już ostatnie w sumie na naszej liście polecajkowej, to są tytuły, które są adresowane raczej dla młodzieży, czyli tak jakby y, pierwszym z nich jest Haikyuu. Haikyuu jest jedną z najbardziej w ogóle popularnych y, serii, jaką mamy w ofercie i jakie w ogóle powstały. To jest bardzo kultowa seria poświęcona, uwaga, siatkówce. Więc jeżeli tak jakby, no wiadomo, w Polsce siatkówka bardzo mocno stoi, jest też tutaj dalej wątek polski <laughs> w samej historii. Jest to historia, która opowiada właśnie o szkolnej drużynie siatkówki i o jej bohaterach, którzy próbują po prostu dostać się na szczyt i zrealizować swoje marzenia. Może się to wydawać prostą konstrukcją, ale ze względu na to, jak wspaniale zbudowane są te postacie, o tym, jak świetnie ta fabuła postępuje, to jak pokazane są mecze, sprawia, że no, człowiek się naprawdę wciąga, ekscytuje i już nigdy nie spojrzy na siatkówkę tak samo, bo po prostu jest tutaj też dużo insightu, jak, mm, i tak jakby Oprócz samej tej właśnie siatkówki jest tutaj po prostu bardzo dużo akcji i jest to bardzo bezpieczna pozycja, a jednocześnie adresowana właśnie dla tych troszeczkę starszych czytelników.
A na koniec nasz absolutny numer jeden, seria, która pobiła wszelkie rekordy sprzedaży, cieszy się niesłabnącą, ogromną popularnością wśród właśnie młodzieży, czyli Hanako, duch ze szkolnej toalety. Rzecz osadzona jest nieco we współczesnym japońskim folklorze, gdzie po prostu młodzi Japończycy uznają, że każda szkoła ma swoje siedem tajemnic. Jedną z tych siedmiu tajemnic bardzo często jest duch nawiedzający e, szkolną toaletę, z czego zwykle jest to właśnie dziewczynka, tak?
Tak.
Duch dziewczynki. I tutaj mamy opowieść o młodej dziewczynie, która właśnie postanawia znaleźć tego ducha imieniem Hanako, bo jak się okazuje spełnia on życzenia. No i tymczasem nasza bohaterka Nene odnajduje faktycznie nawiedzoną toaletę w swojej szkole, ale okazuje się, że duch nie jest wcale dziewczynką, tylko chłopcem i postanawia spełnić właśnie jej życzenie, co oczywiście, jak się domyślacie, no uważaj czego sobie życzysz, prowadzi do wielu dziwnych, skomplikowanych konsekwencji, ale w rezultacie też sprawia, że między dwójką naszych bohaterów no, tworzy się dosyć dziwna e, więź.
Tak.
No i bardzo szybko ta nasza główna bohaterka Nene postanawia pomóc temu duchowi właśnie odkryć, jak to się stało, że on właściwie stał się duchem i kim był e, wcześniej. Z, z, tak, tak, ta, ta, te ich role właśnie się odwracają, bo teraz to ona próbuje pomóc jemu.
Ta historia się tak odwraca troszkę.
E, Seria bardzo popularna, doczekała się już e, osiemnastu tomów wydanych na naszym rynku, doczekała się także popularnej serii animowanej. Rzecz właśnie w sumie z pograniczy gat- z pogranicza gatunków, bo jest tu trochę komedii, trochę szkolnych perypetii, trochę fantasy, kryminału odrobinę, trochę...
Szkolnych perypetii, tego właśnie folklorystycznych opowieści, które można przy, przy ognisku sobie opowiedzieć, bo tutaj będziemy, poruszane są, będą właśnie te pozostałe legendy dotyczące szkolnych tajemnic, więc to wszystko jest takie bardzo tak, tak, ale wciąż utrzymane w dość niskim progu wejścia, więc tutaj byśmy polecili to co czternaście, szesnaście plus.
Tak, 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 takie... Tak. Takie gęsioskórkowe trochę, tak, taki... Mhm.
Jest to naprawdę bardzo, bardzo sympatyczna, fajna seria, pięknie narysowana, przezabawna, więc no, zamyka nasz przegląd takim honorowym, <laughs> honorową rundą. I to by w zasadzie było chyba na tyle. E, oczywiście tytułów, które nadają się dla młodszego odbiorcy, jest dużo więcej. E, I jeżeli wiecie już na przykład, że wasze dziecko ma ulubione serie, możecie zapamiętać, co to są za serie i na przykład zapytać, poprosić o doradzenie w miejscowym sklepie z komiksami. E, możecie sprawdzić, czy w, w waszym mieście znajduje się na przykład jakaś Yatta.
Ekipa na pewno będzie przeszczęśliwa, mogąc doradzić, jaki tytuł wybrać. A jeżeli chcecie po prostu e, zobaczyć tak jakby na własną rękę troszeczkę pobuszować w tych tytułach, to zapraszamy na stronę naszego wydawnictwa, gdzie w zakładce nasze tytuły można posegregować naszą ofertę zarówno pod kątem właśnie kategorii wiekowej, ale też gatunków. A jeżeli chcecie na przykład konkretnie zapytać o jakiś tytuł, zachęcamy do zostawienia komentarza. Bardzo chętnie wyjaśnimy, czy jakaś seria nadaje się dla danej grupy wiekowej, lub czy po prostu, jeżeli chcecie nam opowie- opowiedzieć troszeczkę o swojej pociesze i powiedzieć na przykład, czym się interesuje, może będziemy w stanie polecić jakiś konkretny tytuł.
Tak jest. Także dziękujemy Wam bardzo za uwagę. W takim razie to wszystko od nas. Do zobaczenia.
<laughs> Dziękujemy Wam. Trzymajcie się.
Pa! <laughs> Wszyscy mają pupę. Mam i.
Mam i ja.